Witajcie w Astronice, czyli astronomicznej kronice. Dziś jest 13 października, sprawdźmy, co kosmicznego wydarzyło się w historii tego właśnie dnia. W 1773 roku francuski astronom Charles Messier, twórca używanego do dziś katalogu Messiera, zaobserwował na niebie obiekt M51 położony w gwiazdozbiorze Psów Gończych, a znany nam bardziej pod nazwą Galaktyka Wir. To spiralna galaktyka o masie około 160 miliardów mas Słońca i średnicy 60 tysięcy lat świetlnych. Oddalona jest od Ziemi o około 26 milionów lat świetlnych. W 1933 roku w Londynie założone zostało brytyjskie Towarzystwo Międzyplanetarne. To najstarsza tego typu organizacja na świecie zajmująca się wspieraniem tematyki kosmicznej. W 1978 roku na przykład towarzystwo opublikowało koncepcję o nazwie Projekt Dedal. Miała to być sonda kosmiczna, która z prędkością 12% prędkości światła miała dolecieć do gwiazdy Barnarda. Używać miała impulsowego napędu termojądrowego. Znanym członkiem towarzystwa był Sir Arthur C. Clarke, autor książki 2001 Odyseja Kosmiczna, na podstawie której Stanley Kubrick nakręcił swój film. W 1968 roku ludzkość po raz pierwszy mogła na żywo zobaczyć przekaz telewizyjny z przestrzeni kosmicznej podczas załogowego lotu. Przekaz nadawany był z pokładu Apollo 7, pierwszej załogowej misji tego programu. Astronauci w ciągu 10 dni orbitowania wokół Ziemi mieli sprawdzić systemy pojazdu, który rok później zabrał na powierzchnię Księżyca Neila Armstronga i Buzza Aldrina. To działo się dawno, dawno temu 13 października. Chcesz wiedzieć, co wydarzyło się jutro? Subskrybuj kanał i oglądaj Astronikę.